Aneto, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, na evencie Dotykam, Wygrywam. Ja wiem, że ty jesteś taką kobietą zaangażowaną, bardzo dbasz o swoje zdrowie i to jest dla ciebie chyba bardzo ważne.
Tak, to jest dla mnie bardzo ważne i też jest ważne dla moich bliskich, e, że, że zadbałam o to zdrowie i że po prostu odzyskałam balans.
A czy ty masz na przykład jakiś taki, wybierasz jakiś pakiet badań, który sobie zawsze co roku robisz i na przykład, nie wiem, bierzesz sobie jakiś konkretny dzień urodzin, że wtedy robisz badania krwi?
Ja tak naprawdę teraz już mam wpisane w kalendarz, że co trzy cztery miesiące robię badania krwi.
Mm.
Jestem w stałym kontakcie z lekarzem i po prostu dbam o to, żeby te wyniki badań były takie jak w obecnym momencie.
Mm. A co myślisz na przykład o Polkach i o tym, że no niektóre kobiety zapominają o tym badaniu piersi, o tej regularności?
My kobiety mamy to do siebie, że dbamy o wszystkich dookoła i bardzo rzadko myślimy o sobie i o swoich potrzebach.
Mm.
Zapominamy czasami o tym, że my, nasze zdrowie, samopoczucie jesteśmy tak bardzo ważne, ponieważ jeżeli my będziemy zdrowe i szczęśliwe, to nasi, nasze otoczenie, nasi najbliżsi również będą szczęśliwi z tego powodu, że, no, że my o siebie dbamy, że oni nie muszą nas do tego namawiać, że my też same pokazujemy, jesteśmy takim wzorem dla młodszego pokolenia, że należy dbać o siebie, że należy robić badania, że należy chodzić do lekarza, sprawdzać i być czujnym i uważnym na wszelkie, wszelkie zmiany i nie bać się tego, bo nasz strach czasami może powodować taki paraliż i może nas kosztować bardzo dużo.
Mm. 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 I to jest naprawdę ważne. Pamiętam też, że my niedawno, kilka dni temu rozmawialiśmy i ty powiedziałaś, że jesteś wielką zwolenniczką edukacji zdrowotnej i też wspomniałaś o tym, no, że dbasz o swoje dzieci. Właśnie, czy ty masz jakieś, jakiś szereg badań, które wykonujesz swoim dzieciom, czy ty je szczepiłaś?
Y- Ogólnie jeżeli chodzi o zdrowie, to korzystam z rad lekarzy i staram się nie czytać różnych informacji w internecie, a jeżeli mam jakieś pytanie, na które potrzebuję profesjonalnej odpowiedzi, to zwracam się do profesjonalisty. Dbam też o to właśnie, żeby, żeby szczep-, szczepić i w sensie dbać o zdrowie moich, moich dzieci, robić badania krwi co jakiś czas, bo to też jest bardzo ważne. Także tak, dbamy o siebie, dbam o, dbam o nich.
Mm. I dobrze, że o tym pamiętasz. A czy na przykład twoje dzieci, już trochę też zmieniając temat, mają czasami problem w związku z tym, że mają znaną mamę, która jest, wiesz, rozpoznawalna, któ- którą pewnie ludzie mijają na ulicy i witają?
Nie wiem, czy mają, nie okazują tego, <laughs> jeżeli mają taki problem.
Mm.
Dla nich to chyba jest takie naturalne już. Ja dla nich jestem po prostu mamą, taką zwykłą, a nie panią z telewizji.
Mhm. A może wiesz, odczuwasz, że na przykład m- czerpią jakieś trochę korzyści z tego, że mają znaną mamę, że wiesz, tutaj coś mogą szybciej załatwić, coś tutaj przegadać?
Wiesz co, nie wiem, nie wydaje mi się.
No.
Myślę, że tego nie wykorzystują za bardzo. Oni też żyją w zupełnie innym świecie, z dala od mediów, z dala od aktorstwa, mają swoje zainteresowania, także pewnie nie myślą o tym, żeby, że w jakimś tam stopniu może im to ewentualnie pomóc.
Mm. Ja też wiem, że ty jesteś taką bardzo odpowiedzialną mamą i czy ty na przykład miałaś jakiś taki moment, że zdecydowałaś, że twoje dzieci będą miały później telefony komórkowe, czy już właśnie mają dostęp do telefonu?
Mają dostęp, no, są nastolatkami, e, więc, e, więc mają dostęp.
Mm. Mm.
E, też im tego dostępu nie ograniczam, bo e, staram się uczyć ich tego, że sami powinni sobie regulować i dawkować to, ile czasu spędzają przy telefonie.
Mm.
Oczywiście tych rozmów z mojej strony jest bardzo dużo, z różnym efektem, natomiast wierzę w to, że takie zakazy do niczego dobrego mogą nie doprowadzić.
Mm.
To jednak ta sama świado- samoświadomość, że wiem, ile czasu konkretnie spędziłem w telefonie, co muszę jeszcze wykonać i tak jakby dysponowanie tym swoim czasem, to jest ważne, żeby się tego nauczyli.
Mm.
Przynajmniej ja tak uważam.
Dokładnie. Ty też należysz do takich gwiazd, które na przykład nie publikują za bardzo prywatności swoich dzieci. Ty też chronisz ich bardzo. Pokazujesz jedynie właśnie tył głowy, nie pokazujesz twarzy nigdy. A wiem, że też są gwiazdy, które pokazują tą prywatność swoich dzieci. Nawet ostatnio Lil Masti, taka influencerka, założyła taką fundację share parentingową, która prowadzi takie działania, żeby pokazywać właśnie te dzieci w internecie, w sieci. Co ty myślisz o tego typu właśnie działaniach?
Ja od samego początku e, ustaliłam, że nie pokazuję wizerunku e, chłopców.
Mm. Mm.
Dbam o ich prywatność, e, bo to, że ich rodzice są osobami, e, które są rozpoznawalne, że są aktorami, to nie oznacza, i funkcjonują w tym showbiznesie, nie oznacza, że oni również e, są takimi osobami i że też będą funkcjonować w showbiznesie, bo jak teraz się z czasem okazało, oni kompletnie nie są tym zainteresowani i wydaje mi się, że dobrą decyzję podjęłam, zresztą też ze względów bezpieczeństwa.
Mm. Mm.
Chcę im, chciałam dać im możliwość tego, żeby dorastali z dala od tego zgiełku i z dala od reflektorów.
Mm. Mm. Już tak właśnie na sam koniec, czy myślisz, że na przykład y, twoje bliźniaki tak się trochę na tobie wzorują i by na przykład w przyszłości też chciały pójść tą ścieżką aktorską, jak widzą na przykład mamę w telewizji, że tak sobie świetnie radzi?
Na razie mają inne plany, niezwiązane z żadnym światem artystycznym, ale jeżeli w przyszłości by zmienili zdanie i jednak chcieli pójść w tę stronę, no to będę za nich trzymać kciuki, będę ich wspierać, nie pomagać, nie załatwiać, ale będę po prostu przy nich i będę im służyć pomocą, jeżeli będą takiej pomocy e, słownej, wsparcia potrzebować.
O. Mm. Mm.